Witam Państwa serdecznie w następnym odcinku. Zagrajmy w Alan Wake. Mm, kupiłem sobie nowy kabelek. Mm, taki rozgałęziacz do tego kombożeka i się okazuje, że nie działa. <laughs> Co za, co za ironia, ale, <clears throat> ale to nic. Mam stary kabelek, który no, może nie działa tak, jakbym chciał w stu procentach, bo czasami mu przerywa się, ale jest okej. Dobra. Dobra, po licznych próbach mikrofonu, siedź tam sobie lodówko. Po licznych próbach mikrofonu doszedłem do wniosku, że już zacznę nagrywać. Eee, no i cóż tu wiele gadać. No nie no, ciągnik, ale na pewno się nie zm... Co to było? Coś jakby spadło tam za ten, tak? I zginęło w przepaści. Dobra. <clears throat> Drodzy Państwo, no na ten gadany odcinek jeszcze się nie mogę zebrać jakoś, ale się zbiorę. Jak się zbiorę, to będzie. W ogóle nie mówiłem wam, jutro zaczynam kurs P H P. O nie. Giń. Parowozie. Tam jeszcze kabina. Za drzewem trzeba się ukryć. I zaświecamy na śmierć. <clears throat> Bardzo dobrze. Czy jeszcze jakieś opętane elementy? Nie, dziękuję. Coś tu miałem powiedzieć, moi, moi mili. A, kluczyk. Nie ma to jak kluczyk do drzwi, przy których jeszcze nie byłem. Worek na śmieci. <clears throat> Dobrze. No, wziąłbyś sobie łopatę, miałbyś broń jakąś podręczną. Tutaj widać, że jakiś przyjemny hotel jest. A, amunicja do rakietnicy. A, puszka z fasolą.
Anything outside of writing is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, <laughs> using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise.
Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. They fit.
Wspaniała historia. Ni mniej, ni więcej idziemy da- Uuu, idziemy dalej. A to co mamy? Karabin myśliwski. No on jest lepszy niż... Coż tu gadać, jest po prostu lepszy od shotguna. Eee... On tu chodzi i tylko drzewa przewraca. <clears throat> A, a propos reklam, proszę Państwa, chyba odkryłem, odkryłem chyba, skąd mi się one brały. Otóż miałem taki programik zainstalowany, który sobie był tutaj w tym pasku, tu gdzie są uruchomione inne programy w tle działające. I proszę Państwa, zacząłem się zastanawiać, co to jest za program. On był od dawna, nie wiem czy nie od początku, od kiedy mam tego laptopa. Program nazywał się Lollipop, co oczywiście skojarzyło mi się z pop-upem, czyli z...
The kidnapper had sent me a text.
zaraz, zaraz będzie dalej ten tekst.
The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up.
No nie ma to jak insulty. W każdym bądź razie skojarzył mi się z pop-upem, a jak pewnie wiecie, pop-up to jest po prostu wyskakujące okienko, co by się zgadzało, ponieważ może weźmy sobie najpierw rewolwer. Nie marnujmy amunicji, jeżeli nie jest potrzebne marnowanie tej amunicji, tej lepszej. W każdym bądź razie ten wszedłem i to jest, kurczę, nawet nie umiem, nie chciało mi się tego tłumaczyć, ale to jest jakaś advertising, advertising networks, czyli można to chyba przetłumaczyć jako jakaś sieć reklamowa.
Birds.
Aż to cholerne ptaszyska. Cholerne. Opa! Dobra, skoro to są ptaszyska, to przełączmy się na rakietnicę. A, <laughs> chyba ich trochę zeszło. Nie wiem, kiepskim są przeciwnikiem, szczerze mówiąc. Te ptaszyska. Jeszcze mnie nigdy nie ubiły. Nawet mnie nie przestraszyły za mocno.
Chociaż ten dźwięk jest taki dość efektowny, bym powiedział. <clears throat> No i proszę Państwa, wyłączyłem ten programik, tego Lollipopa. I jak do tej pory nie wyskoczyła mi ani jedna reklama. Szkoda na was, kurde, rakiety, naprawdę. Oczywiście strzał. Nie, nie, nie tym razem nie strzelił. I wspaniale, witamy w kopalni. Dziękuję za dynamiczną muzyczkę. Trzeba uważać, czy tu nie ma czegoś opętanego. Wspaniałe miejsce, naprawdę. No a skąd ten programik mi się wziął, ten Lollipop? Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. Albo go zainstalowałem. O! O! Albo go... Co? Co chcesz? Albo go zainstalowałem z czymś przez przypadek, klikając dalej, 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 dalej i zainstalowałem.
Without warning, the headache stabbed at my brain.
Hmm. Albo go z czymś zainstalowałem, albo yy, został <laughs> zainstalowany razem z Windowsem osiem. Oh my god. Już lecę.
Alice? Alice! I'm losing it. I gotta get out of here.
Wspaniałe. Wspaniałe wizje. Karteczka. Jeszcze dzisiaj nie było karteczki. Ja oczywiście już ją mam. A... Wakey Casey, było to już?
Things were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block. Something to fight, something to lash out on. There wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself, angry at Alice, angry at Barry. I was fumbling and I had no plan.
Tak, w twoich powieściach, że przez cały Alex Casey pewnie parł przez życie i nigdy nie zbaczał z raz obranej ścieżki. No to właśnie pogratulować. Pogratulować i też mi powiem szczerze, można się czasami podłamać, jak człowiek sobie obierze jakieś postanowienie. Na przykład, proszę Państwa, od dzisiaj, nie, od dzisiaj, powiedzmy co? Od dzisiaj coś. <laughs> A, a, a na drugi dzień nie, tylko nie coś. No sami wiecie, o co chodzi, nie? Na przykład o, od przyszłego roku zabieram się za siebie. Mam siedzący tryb pracy i tandetną kondycję, więc co? Będę codziennie ćwiczył, nie wiem, biegał, cokolwiek. <clears throat> Na drugi dzień tylko nie bieganie. Albo co na przykład? A, w sobotę wstanę wcześniej, żeby nie marnować dnia. Nastawię budzik na siódmą. Tunnel go to Cauldron Lake. Wspaniale, idziemy do Cauldron Lake. Wstanę o siódmej, żeby nie marnować dnia. No, skoro codziennie zrywam się o szóstej, żeby iść do pracy, to dlaczego mam swój wolny dzień przesypiać, nie? Logiczne to nawet chyba. Powiem szczerze, że <laughs> staram się tak robić, ale nie zawsze się to udaje. No i można się tak zawieść na samym sobie, że miałem wstać o siódmej, znowu jedenasta, <laughs> kurczę, zaropiałe oczy i tak dalej. A w ogóle śmieszą mnie te, te różno, różnorakie filmiki motywacyjne, gdzie jakieś zazwyczaj dotyczące, kurczę, ćwiczeń fizycznych albo diety, <laughs> gdzie stoi jakiś mięśniaczek i on na przykład mówi, że, że trzeba być cały czas mistrzem we wszystkim, co robisz. Jak zmywasz, bądź najlepszy w zmywaniu. Zwiążesz buty, najlepiej wiąż buty, wycierasz tyłek po kupie, to bądź mistrzem w wycieraniu tyłka. No. I, i to jest dopiero twój, twój sukces, jak jesteś mistrzem w małych rzeczach. No to poniekąd to wszystko jest prawda, ale kurde ludzie, człowiek tak nie funkcjonuje. Człowiek to nie jest maszyna, to nie jest robot. No. Co? Hmm. Urocze. O, dziękuję panu, że otworzył mi pan jedyną możliwą drogę wyjścia stąd. O, shit, to ich więcej tu jest.
To cholera jasna. Miałeś przełączyć na tą broń. Ten chyba mnie tak zdzielił. Dobra, dzięki. Mało brakowało. No nic, w każdym bądź razie ja oczywiście podziwiam ludzi, którzy żyją w tego typu sposób. <laughs> Są w stanie się zmobilizować, ale no, ludzie, no. Nie wiem, może to ja jestem rozlazły, bo nigdy w wojsku nie byłem na przykład. <clears throat> Albo nie wiem co. Tam coś jest? Czy mój instynkt jak zwykle słusznie mi podpowiada, że tu nic nie ma i dlatego muszę to sprawdzić? Dobrze. Uuu. Tu zawalone. A mogło być tam tak ładnie. Ile to już?
I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that.
Co ty nie powiesz? Dziecko by się zorientowało. Steruj. Powiem szczerze, że to jest... Zaraz może... Niektóre z tych łamigłówek są ubliżająco proste. Dobrze. Hoppala. Hoppalalele. Tak, proszę Państwa. Niestety ja nie jestem aż taki. Zresztą widać to po moim kanale, gdzie mam długie okresy przystoju. Od czasu do czasu. Nie wiem, czy dobrze. I co teraz na górę drabinką i tamtędy się przechodzi? Eee, eee. Nie sądzę. Czyli ubliżająco prosto łamigłówka jest za ciężka dla mnie. Sprawdźmy, czy na pewno.
Czy, czy coś osiągnąłem tym, czy, czy klasycznie się zbłaźniłem? Nie, chyba się nie zbłaźniłem. Z tym, że nie na pewno. <laughs> Zaraz zobaczymy. Przypominam sobie, kurczę, łamigłówki w... A, to nie jest drabinka. Kurde, myślałem, że to drabina jest. Przypominam sobie łamigłówki. A nie, to jest jakaś drabina. Z gry... No, jak to się nazywało? Machinarium. To po prostu do dzisiaj się wstydzę. Dobrze, trzeba to opuścić jeszcze trochę. Tak, wespnij się, używaj. Używaj wespinania się. Nizi. Tak, zwłaszcza układanie, kurczę, jakiejś tam ośmioramiennej gwiazdy <laughs> z żaróweczek. To było najgorsze. Jakby ktoś chciał zobaczyć, jak się kompromituje, to proszę bardzo, zapraszam do Machinarium. W ogóle ludzie, no ja już nagrałem tyle filmów, że jeżeli czekacie na, nie wiem, na coś, na co na przykład, no nie wiem. Kopnij, ale efektownie kopnąłeś. Powiedzmy, mam jakąś przerwę, nie nagrywam przez kilka dni, tygodni, miesięcy, to naprawdę na moim kanale jest tyle filmów wykonanych przeze mnie, że naprawdę jest co oglądać. No chyba, że nie lubicie, no to ja już <laughs> przecież nie zmuszam. Nikt nie zmusza do niczego. Dobra, teraz mamy tu drabinkę. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. Czasami mnie napadają takie wątpliwości. A w tej grze byłoby przykre, bo tutaj nie można się tak po prostu cofnąć do miejsc, do innego zapisu, bo to się kurde tak wiecie, jakoś łańcuchowo zapisuje jedno po drugim i nie da się cofnąć tego. Na dobrą sprawę nie ma żadnej tabeli z jakimiś zapisami. Ale tandeta. Dobra, w dół czy w górę? Oczywiście zawsze wolę najpierw w górę. Nie wiem, czy dobrze, nie pamiętam już nawet. Ale coraz bardziej zbliżam się do miejsca, w, yy, że tak powiem, dla mnie nowego. O, patrzcie, tam jest ta kopalnia, tam chyba byliśmy. Tutaj nas ptaki biły i tam weszliśmy do tych tuneli, jeżeli dobrze mi się wydaje. Miam, miam, miam. Pyszne świece, świeczki.
Czy coś jeszcze tu jest? Nie, tylko urwisko, można sobie skoczyć. Co Alan na twoim miejscu chyba bym nie robił. Ile to już? osiemnaście minut. Kurczę, jak ten czas leci, a dopiero przeszliśmy przez kopalnię, ale to może i dobrze, że przez kopalnię przeszliśmy w jednym odcinku. No nie, przyznacie, nie były zbyt długie. Bo w niektórych grach tego typu etapy to się ciągną i ciągną po prostu nieprzyjemnie. Znowu ptaki. Oj, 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 ptaki, wiecie co? Jesteście beznadziejne. Dobra.
Oh, great. Another cable car. Just great.
Just great, yes. Nieważne, jedziemy. Na pewno nas zaatakują ptaki, jestem pewien tego. Kiedy jak kiedy, ale w tym miejscu muszą. No ptaki, dawać, nie macie wyjścia. Ups. Niedobre ptaszki. Zaświecę was na śmierć. Moją latareczką. No, a włożymy sobie jeszcze bateryjkę. Nie, to jest... To musi tak być po prostu, to musi tak być. Taki sobie poszł, ale przewracacz drzew wrócił. Osiągnięto punkt zapisu. Trzymaj się, trzymaj się, tam jest, tam jest ta. Łubudu. <laughs> Twarzą zaryłeś o podłogę tej klatki, ale to nic. O, dzień dobry. Przyszliście mi pomóc. Zobaczyliście człowieka w potrzebie. Jak miło z waszej strony. Co za niedobre zwierzątko, niszczy tylko ładne drzewka. Oż! O, szmęs!
Shit.
<laughs> Właśnie miałem powiedzieć shit, ale mnie wyręczyłeś. Postanowiłem powiedzieć coś bardziej oryginalnego i powiedziałem sz, sz, jak? Szmęs? Coś? <laughs> Czasami sam siebie zaskakuję. Wszystko przez to rozdwojenie jaźni. A, gdzieś tu była... O właśnie, właśnie, taka znowu znajdźka. No przewróć to, no przewróć.
Nie trafiłeś jeszcze, wiesz co, byś się wstydził. Żal mi ciebie, Alan. I tak, tak nie trafiasz. Wiesz? Dobra, już dwadzieścia dwie minuty, a ja ciągle nie skończyłem i ciągle mam ochotę jeszcze dokądś dojść. Gdzieś tu będzie punkt zapisu, jestem tego pewien. Ale najpierw zaatakuje nas chmara brzydkich ludzi. I też jestem tego pewien. A tu cię mam. Kurczę, gdzie z tymi nożami? Och, kurczę, to było w jajko. Na pewno to było w jajko. Dobra, może szkoda amunicji, tak wspaniałej broni. E, dobra, do następnego punktu zapisu. Biegu, biegu, biegu. Musi być gdzieś tu punkt zapisu. Tam coś się świeci, to na pewno już jest niedaleko. O shit! Kurde, co za dźwięk. Normalnie się zląkłem się. Ej, Alan, szybko do światełka. O. <laughs> I osiągnięto punkt zapisu, to było dramatyczne. Śmieciarki przeszły, kurde, normalnie. Wyskoczyli mi tak jak, jak te, jak Filipy z konopi albo coś tam z kapusty. Zając, tak? Z kapusty wyskakuje, tak. Dobrze, proszę Państwa, w następnym odcinku jeszcze raz opróżnię tą szafkę prawdopodobnie i pójdziemy dalej. Tym ra-, tymczasem dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku czy innym filmie, cokolwiek bym nie nagrywał. Cześć!